Dlaczego mężczyzna powinien mieć brodę? Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że broda i gęstszy zarost na ciele i twarzy mężczyzny nie jest przypadkowy i nie powinno się go zakłócać, gdyż nic, co pochodzi od matki przyrody, nie jest przypadkowe. Broda ma mężczyznę odróżnić na przedzie od kobiet i dzieci, względnie chłopców, dodać powagi wyglądu i sprawić, by wyglądał bardziej przekonująco, co mogę sam potwierdzić na jej korzyść, nie wspominając o względach czysto użytkowych, jak ochrona przed zimnem i częściowa izolacja od ciepła wbrew powszechnemu mniemaniu, jak uważam po sobie. Ogolony mężczyzna, gładki i nieskazitelny, nie jest ideałem piękna pochodzącym z naszego kręgu kulturowego. Bliżej mu do kręgu rzymskiego, jak to twierdzą niektórzy ludzie, co to uważają, że nasza kultura bez Rzymian byłaby niczym. I oczywiście przed 966 rokiem na ziemiach Polski, a wcześniej Lechii niczego nie było, a Polacy, Lechici po drzewach skakali jak małpy. Nie bez powodu rzymski ideał, czyli krótkie włosy i ogolona twarz, został przeniesiony z zarazą chrześcijaństwa jemu pochodnych. Chodziło o to, aby na przedzie rozbić rozróżnianie kobiet i dzieci, chłopców i nastolatków głównie, od mężczyzn, którzy teraz zostali ogołoceni z tego, co było im przyrodzone od tysięcy lat. W wyniku tego męski wizerunek stał się ogolony z mocy i przekazu, jaki niosły ze sobą długie włosy i broda, a nawet zarost na ciele. By stać się gołowąsem <laughs> chowanym na spirytusie, co też nie jest bez znaczenia określeniem. Nieokrzesanym tak zwanym względem nowożytnej cywilizacji, wywodzącej się wprost od Amerykanów starożytności, czyli Rzymian, wygląd mężczyzny i w ogóle człowieka ma świadczyć o więzi z przyrodą, byciem w przyrodzie, czego człowiek pozwolił się pozbawić, a szczególnie Sławianie, przez obce wpływy. Kiedy oni chcą nas pozbawić więzi z przyrodą, rodem w ogóle w kwestii Sławian, my powinniśmy do tej przyrody wracać, choć wiele się czyni, by nam to utrudnić. Myślę nawet, że chcą nam to zabrać i wielu już to odebrano za pomocą strachu, który nie jest nieuzasadniony. Całe szaleństwo z boreliozą, kleszczami i zapaleniem mózgu nie jest przypadkowe, a i wysyp kleszczy i ich nowe gatunki pachnie jednym ze sposobów na to, aby człowiek nie wchodził do przyrody, obawiając się chorób, poważnych nawiasem mówiąc. Widziałem jednego z członków mojej rodziny, który po ugryzieniu kleszcza nie mógł się ruszyć z łóżka. Długi ledwo się wykaraskał tylko dzięki zjedzeniu ton antybiotyków sprowadzonych ze Stanów Zjednoczonych. Na tyle, na ile to bezpieczne, serio, uważajcie i używajcie repelentów, najlepiej jest DEET, ewentualnie po ubraniach pyskajcie, po butach, ja wiem, że DEET to jest chemia. Temat już przerabiałem, jest ikarydyna, jest tych specyfików dużo, ja osobiście sprawdziłem do tej pory i używam DEET, DEET, Mugi.
To nie jest żadna reklama, jakby co, to nie jest żadna reklama, to jest po prostu sprawdzone na militara.pl, to wyszukałem kiedyś, nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest, jak muga. I to do tej pory działa. No wiadomo, to jest chemia, więc lepiej pryskać to po ubraniach czy po butach i do tej pory kleszcza nie miałem. To jest jedyne moim zdaniem wyjście, bo ja też nie chcę leżeć na zapalenie odkleszczowe, opon mózgowych i inne tego typu dziwactwa i umierać potem. I dlatego uważam, że powinniśmy się zabezpieczać. Chodźmy do przyrody. Zwykły z pozoru spacer leśną drogą, choćby pójście do parku działa na pochybel agendzie, która ma za zadanie człowieka odczłowieczyć, pozbawić go więzi z przyrodą i zamknąć w betonozie idealnych pudełek, jak to śpiewa Bob Dylan, w których miał żyć, chodząc do innych pudełek, w których jego czas ktoś wycenił na papier z zabitych drzew, a wszystko to zupełnie przewidywalne i kanciaste, określone i pewne jak w banku.